Dwa trójkąty, które widzicie na rysunku, są przystające. Symbolicznie możemy to zapisać w ten sposób, że trójkąt ABC przystaje do trójkąta DEF. Przystawanie dwóch trójkątów polega na tym, że takie dwa trójkąty są po prostu jednakowe. Mają identyczne długości boków oraz identyczne miary kątów. Wskażmy na początek pary boków równej długości. Widzę, że ten bok pasuje do tego boku. Ten bok pasuje do tego boku. A ten bok pasuje do tego boku. I zapiszmy kolejno, że długość boku AB jest taka sama jak długość boku DE, długość odcinka DE. Następnie długość odcinka BC jest równa długości odcinka EF i długość odcinka AC jest równa długości odcinka DF. Ok, znaleźliśmy pary równych boków. Teraz odszukajmy kątów o tej samej mierze. Ten kąt odpowiada temu kątowi. Ten kąt odpowiada temu kątowi. I jeszcze ten kąt będzie odpowiadać temu kątowi. To tak, zapiszemy, że kąt o wierzchołkach CAB, zwróć uwagę, że ta literka, która jest w środku, pokazuje wierzchołek kąta, czyli teraz patrzymy na ten kąt, więc miara kąta CAB jest taka sama jak miara kąta EDF. EDF. Jeżeli zapiszesz miarę kąta FDE, to jest to samo. Tutaj kolejność nie ma znaczenia. Ważne jest to, aby literka D była po środku, czyli wierzchołek tego kąta, na który patrzymy. Następnie mamy tak, kąt o wierzchołkach BCA i ten kąt ma tą samą miarę, co kąt o wierzchołkach EFD. Czyli patrzyłem na ten kąt i na ten kąt. No i zobaczmy jeszcze tutaj kąt przy wierzchołku B. To będzie kąt ABC i miara tego kąta jest taka sama jak miara kąta tego kąta jest taka sama jak miara tego kąta, czyli DEF. DEF. No i to tyle. Na tym polegało to zadanie. Jeśli się podobało, to subskrybujcie kanał, lajkujcie i udostępniajcie rozwiązania. Pa, pa!